Witam wszystkich, witajcie na kanale. Dzisiaj pierwszy odcinek z cyklu o książkach. Poruszymy sobie fragment z tej pięknej książeczki Atomowe nawyki Jamesa Cleara. Przeczytałem ją raz, wróciłem do niej ostatnio i po przeczytaniu fragmentu na ten temat postanowiłem nagrać odcinek, ponieważ uważam, że to jest bardzo ważna rzecz, która mną wstrząsnęła osobiście. O co chodzi? Chodzi o to, no, autor nazwał to plato ukrytego potencjału. Brzmi to dziwnie, szczególnie jeżeli ktoś nie zna francuskiego. Plateau znaczy płaskowyż. O co chodzi? Każdy z nas, może nie każdy, ale ja tak miałem i wiele z Was na pewno też, mieliście taki moment w życiu, gdzie pracujecie, dajecie z siebie naprawdę sto procent, ale nie dostrzegacie efektów tego, co robicie. Ponieważ w naszej głowie jest takie przeświadczenie, że efekty powinny być liniowo skorelowane z czasem, czyli mniej więcej tak. Ile czasu włożonego w daną rzecz, w dany projekt, powinny, stosunek czasu powinien być mniej więcej taki sam jak, jak efekty. Jednak autor zwraca uwagę, że często w życiu nie jest tak i doprowadza to do bardzo wielu nieprzyjemnych sytuacji, ponieważ wiele ludzi odpuszcza w momencie, kiedy są na fali wzrostu efektów, ponieważ nie widzą tych efektów od razu. Autor wspomina, że w prawdziwym życiu tak naprawdę często wygląda to tak, że to, to są nasze oczekiwania, a to jest rzeczywistość. Czyli przez długi czas nasze efekty są dużo mniejsze od tego, co oczekujemy. Aż do tego pewnego momentu kulminacyjnego, gdzie ten trend wzrostowy jest tak duży, że przebijamy znacząco swoje oczekiwania. I to właśnie, ta część, to jest to plato ukrytego potencjału. Czyli wykonujemy jakieś działania, nie widzimy efektów, ale te efekty przybliżają nas do tego momentu, kiedy wystrzeliwujemy jak rakieta. I autor porównał to do bardzo ciekawej idei, moim zdaniem. Bardzo nie, nieoczywistej, ale dosyć ciekawej. Mianowicie, tutaj będę malował kostkę lodu, jakby ktoś się nie rozpoznał. Mistrzem, mistrzem z plastyki to ja nie byłem. No, nie jest najgorzej. Troszeczkę krzywa. To jest kostka lodu. Wyobraźmy sobie taką kostkę. Topnieje ona w temperaturze zero stopni Celsjusza. Znaczy powyżej tej temperatury. Czyli mamy jeden, dwa i tak dalej, i tak dalej. I teraz wyobraźmy sobie, że jesteśmy w pomieszczeniu, w którym jest, dajmy na to, minus trzy stopnie Celsjusza.
Zgadza się, zgadza się. I teraz tak, wykonujemy pewną pracę, ogrzewając kostkę z minus dwa do minus, z minus trzy do minus dwa. Wykonaliśmy tą pracę, patrzymy na kostkę, ani drgnęła, nic się nie zmieniło, dalej jest tak samo, taka sama jak była, nie stopniała ani o jedną kropelkę. Dalej wykonujemy kolejną pracę i ogrzewamy ją z minus dwa do minus jeden. Znowu wykonaliśmy pracę i znowu nie widzimy żadnych efektów. Nic się nie zmieniło. Wiele osób na przykład w tym momencie mogłoby się poddać, stwierdząc, że nie da się tej kostki roztopić. I tu dochodzimy do naszego punktu kulminacyjnego. Czyli ogrzewamy z minus jeden do zera. To jest punkt przełamania tej naszej bariery pozorów, tego, że nic się nie dzieje, bo to jest, to jest pozór. Dlaczego? Dla większości ludzi tylko to ma znaczenie. To jest miejsce, w którym odbywa się ten prawdziwy efekt. Ale to jest efekt końcowy tej całej pracy wykonanej wcześniej, tak samo jak tutaj. Aby dojść do tego momentu i każdego momentu wyżej, trzeba pokonać wszystkie punkty, które były wcześniej. Czyli to, że my nie widzimy naszych efektów w tym momencie, dowodzi tego, że nasza energia jest kumulowana, jest magazynowana po to, żeby w pewnym momencie doszło do punktu kulminacyjnego. Tak samo jak tutaj gromadzimy energię potrzebną, żeby odgrzać kostkę, aż dochodzi do punktu kulminacyjnego, w którym wreszcie widzimy efekty i widzimy je zaskakująco szybko. To jest właśnie plato ukrytego potencjału. Over.